O, dzień dobry. Muszę światło zapalić. Sobie zrobiłem zupkę na śniadanie. Wlać trochę wody. O. A która to godzina? O, już sam raz piętnaście, szósta. Tak to jest właśnie. Ja okno otworzę. I, a to po co tutaj trzymać? No, wystawa.
Ale co?
A to?
Ja zaraz zabiorę.
Wystawa. To dobre, ten leży. Dla ciebie to, ci to nic nie przeszkadza. To tobie nic nie przeszkadza.
A właśnie moja koleżanka kiedyś w tamtych latach to chodziła z bzikiem i pobrali się. A teraz rozwiedli się. Tak samo o, moja dziewczyna to przyjeżdżała, przyjechała raz. Już nie pamiętam, jak się nazywa. Tam z Wasilkowa. Właśnie mówiła, a właśnie mówiła, że też wyszła za mąż, dziecko i też się roz, rozeszli się. To widzicie, teraz kobiety są samotne. Mają kolegów. No, tyle lat. No i pokazywała swojego syna, wysoki, to serdecznie go też pozdrawiam. I córka, i dwie córeczki. A jedna córka, jakie ładne włosy ma, kręcone długie, aż pod pupę kręcone te ładne dzieci. No a wcześniej była taka szczupła, a on też choruje. Mówiła, że coś z nogą. No mówiła, że mnie ogląda i dzieci oglądają. To serdecznie pozdrawiam. Tak to jest właśnie.
Zupkę sobie. Rosół. Co jeszcze wam mogę powiedzieć? Takie to ogółem życie. Widzicie, jak to ogółem jest. A siostra mówiła, ostatnim razem była, zdjęcie robiła. Mówiła, że do końca miesiąca i to u ciebie się zagoi wszystko. No ogółem chwała Bogu. Takie to życie. Mam adres. Zapisała, zapraszała, żebym mógł. Kiedyś ja przyjeżdżałem. Młode lata to było. Ja pamiętam. No mówiła, że mam. To ja pamiętam mamę świętej pamięci. Powiedziała, że dwadzieścia pięć lat nie żyje. Hmm. A syna pokazywała. A no rozmawialiśmy sporo w sądzie. Gastronomię uczy się właśnie.
Też mówiła, że lubi też gotować. Zapraszała, zapraszała przyjedź na obiad w niedzielę. <laughs> No taksówką musiałbym jechać. Samochodu nie mam. A ma prawo jazdy, a mówi z nogą. Ja pisałem, nie odpisywa, nie odpisywała mi. No koleżanka dwadzieścia pięć lat. Ale co? Wtedy co my się ogółem znaliśmy, to po prostu z moim kolegą chodziła. No pamiętam na P K S-y stare też chodziliśmy tam. O i mówiłem, że miałem się zaręczyć i ogółem nie wyszło. A mówiła, nie martw się, jeszcze znajdziesz kobietę. Mówi, a po... zrobiła chyba trzy zdjęcia. Mówiła, mam koleżanki. Może koleżankę poznacie się. Pokażę zdjęcie, może któraś będzie zainteresowana. No i chce przyjechać w tygodniu. Z córką na pewno. Z synem. I co jeszcze wam mogę powiedzieć?
Tak, tutaj właśnie brakuje kobiety, żeby tutaj ogarnąć, żeby pomogła przygotować obiad. No i na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć, bo telefon.
Nie.
No na razie, miłego dnia.